Niezmiennie program Galaktyka Pomerania. Moi kolejni goście Agnieszka Soboń, dzień dobry, i Marek Streich, organizatorzy wydarzenia Salsa Razem, drugiego już, drugiej edycji, a w tym roku nawet doszła jeszcze,
Dzień dobry, witam. Z pewnym członem, z pewnym członem na początku.
czyli ze sponsorem, który postanowił się do akcji włączyć i razem to się nazywa Ambition Salsa Razem.
Tak, dzisiaj taka cudowna wiadomość nas zastała, że od dzisiaj nasze wydarzenie możemy nazywać już Ambition Salsa Razem, już nie tylko Salsa Razem, właśnie dzięki pomocy naszego nowego sponsora.
A to oznacza, rozumiem, że pierwsza edycja była całkiem udana, skoro i sponsorzy się do was garną i druga edycja będzie również.
Myślę, że była również bardzo, bardzo udana. W poprzedniej edycji pomagaliśmy innym stowarzyszeniom, mieliśmy innych beneficjentów, ale koniec końców całe wydarzenie odbiło się echem w całej Polsce i było uważane za, za, za bardzo dobrą imprezę.
Przypomnijmy sobie na, na początek, na czym Salsa Razem e, polega, bo to wielka impreza, e, której taką myślą przewodnią jest salsa, ale impreza charytatywna.
Jest to, myślę, że jest to dość nietypowe wydarzenie, jak na festiwal tańca szczególnie, e, ponieważ jest to wydarzenie charytatywne. Oznacza to, że cały dochód ze sprzedaży karnetów i z wejściówek na imprezy przekazujemy na cele charytatywne. Em, I na tym właśnie ten festiwal polega. E, Ściągamy najlepszych instruktorów tańca, ściągamy D J-ów z całej Polski. E, W ciągu trzech dni planujemy, em, trzy dni z warsztatami i z imprezami i ludzie, którzy zakupią wejściówki na to wydarzenie, wspomogą, em, wspomogą nasz cel tegoroczny.
W tym roku ósmego dziesiątego maja, to jeszcze trochę czasu zostało, co nie znaczy, że nie warto już o tym wspominać, tym bardziej, że można się powoli zapisywać na warsztaty. Gdzież można takich zapis, zapisów dokonywać? Jak to wygląda?
Zapisów najlepiej dokonywać na naszej stronie internetowej pod adresem w w w kropka salsa szczecin kropka p l. Pod adresem salsa szczecin kropka p l jest odpowiednia zakładka z napisem karnety, tam jest formularz zapisu, wystarczy wpisać swoje dane i już dalej krok po kroku można się na ten festiwal zapisać.
E, Poprawię ci tylko, że jest to salsa razem kropka p l.
Salsa razem kropka p l, przepraszam, salsa razem kropka p l oczywiście.
Pisane razem.
Pisane razem.
Rozumiem, że y, warto teraz, bo te karnety będą jeszcze póki co tańsze.
Tak, mamy trzy progi cenowe. Aktualnie znajdujemy się w pierwszym z progów cenowych. To oznacza, że jeśli ktoś kupi karnet do końca marca, może zakupić go taniej. W tej chwili karnet obejmujący wszystkie warsztaty na wszystkie typy zajęć kosztuje złotych sto dziesięć. I on pozwala uczestniczyć w zajęciach zarówno salsy, jak i tańców sensualnych oraz wstęp na wszystkie trzy imprezy festiwalowe. Karnet pozwalający na wstęp na warsztaty tylko salsowe lub tylko sensualne kosztuje w tej chwili złotych osiemdziesiąt. Mamy jeszcze do dyspozycji karnet dla osób początkujących, które chciałyby dopiero rozpocząć swoją przygodę z tańcem i taki karnet dla, dla osób początkujących kosztuje złotych czterdzieści.
Natomiast w tym roku planujemy tak jakby oddzielny zupełnie pakiet zajęć dla osób, które być może nie są wprawnymi tancerzami, a chcą przyłączyć się do akcji i mają możliwość dołączenia do wydarzenia w postaci maratonu Zumby. I karnet na takie wydarzenie kosztuje pięćdziesiąt złotych i jeszcze w tym jest pakiet zajęć dla początkujących i do tego jeszcze oczywiście wejście na imprezy.
Czy rozumiem, że bez różnicy, czy jest się zaawansowanym tancerzem salsy, czy człowiekiem, który nie ma o tym zielonego pojęcia, można w tym festiwalu wziąć udział.
Jak najbardziej. Jak najbardziej, jak najbardziej.
I warsztatowo, i też imprezowo później.
Imprezowo.
Zdecydowanie, a jeszcze oprócz tego, że myślę, że w tej chwili ceny są i tak bardzo atrakcyjne, bo w sumie jest to ponad dwadzieścia, ponad dwadzieścia godzin zajęć, dwadzieścia cztery godziny zajęć.
dwadzieścia cztery.
Tak, jeszcze otrzymujemy głosy, że niektórzy gdzieś wstrzymują się z zakupem, żeby przekazać jeszcze wyższą kwotę, kupić te karnety troszkę później, żeby ta kwota była jak największa i wspomogła właśnie Stowarzyszenie Iskierka.
To jest też dla nas budujące, że, że mamy dużo głosów, że te, te ceny są niskie, a jako że celem jest pomoc potrzebującym dzieciom, to część osób chce <laughs> dokonać zakupu jeszcze później, żeby, żeby wpłacić jeszcze większą kwotę na ten festiwal.
No i jest to słuszne założenie, zważywszy na charytatywność tego przedsięwzięcia. Ilu osób się spodziewacie, jak, jak było w, w ubiegłym roku?
W zeszłym roku e, udział w warsztatach wzięło około osiemdziesiąt osób wzięło udział w warsztatach czynnie,
osiemdziesiąt, około osiemdziesiąt osób.
Mhm.
czyli to były osoby, które tańczyły na zajęciach. E, Przy czym w tym roku mamy ponad dwa razy więcej godzin warsztatów, także warsztaty będą odbywały się równolegle na dwóch salach, będą zajęcia z salsy i równolegle będą odbywały się zajęcia również z tańców sensualnych, czyli z bachaty i z kizomby.
Czyli ich pojemność jest też większa.
Więc też pojemność jest większa i liczymy też na, na większe zainteresowanie i póki co, patrząc po aktualny stan zapisów, to rzeczywiście spodziewamy się, że, że będzie jeszcze więcej osób podczas tegorocznej edycji.
Mamy nadzieję podwoić i ilość uczestników, i wysokość zebranej kwoty. To są jakby nasze takie skromne założenia. Gdyby ta, ta suma była trzykrotnie większa, też będziemy zadowoleni.
No, skoro jest dwa razy więcej godzin zajęć, czyli dwa razy więcej miejsca, dwa razy więcej osób, to i pieniędzy też będzie przynajmniej dwa razy więcej. Z miłości do dzieci to jest stowarzyszenie, na które przekazujecie pieniądze. To jest organizator Dancers for Kids.
Tak jest.
Cóż to takiego?
Dancers for Kids jest to e, również festiwal tańca, również charytatywny, tylko to jest festiwal, który ma miejsce w Warszawie i tak naprawdę Irek Styś, czyli osoba e, odpowiedzialna za organizację tego wydarzenia, e, przeniósł pomysł tutaj do Szczecina. I my w podziękowaniu właśnie za, za ten pomysł i za, za zaszczepienie tej idei e, też chcemy przekazać część zebranych środków właśnie Fundacji z Miłości do Dzieci, która organizuje ten festiwal Dancers for Kids.
Za zaszczepienie tej idei przede wszystkim.
Część, bo drugą część innemu stowarzyszeniu. Rok temu to było Centrum Opieki nad Dzieckiem, w tym roku to jest Stowarzyszenie Iskierka.
Tak jest, ponieważ stwierdziliśmy, że skoro organizujemy ten festiwal u nas w mieście, w Szczecinie, no to chcielibyśmy, żeby większa część pieniędzy jednak została tutaj u nas, na miejscu. Dlatego w zeszłym roku pomagaliśmy Centrum Opieki nad Dzieckiem Szczecińskiemu, natomiast w tym roku zamierzamy pomóc Stowarzyszeniu Rodzin i Przyjaciół Dzieci z zespołem Downa Iskierka. Myślę, że to jest bardzo szczytny cel.
A tak się składa, że Iskierki w tym roku właśnie są w trakcie tworzenia nowej siedziby przy Felczaka siedemnaście. Kwota łączna, którą muszą zebrać na ten remont, to bodajże sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, więc jest to znaczna kwota.
Przy czym część tej kwoty już chyba zebrali.
Część kwoty już zebrali, natomiast my mamy nadzieję dołożyć swoją cegiełkę i, i to dość znaczny wkład też w ten remont, żeby wreszcie mieli swoje miejsce w Szczecinie.
Także
To jeszcze na koniec, żeby zachęcić do udziału w, w tym festiwalu, zapraszacie gości z całego świata. Wiem, że już niektóre nazwiska są potwierdzone.
tak.
To proszę zdradzić, uchylić rąbka tajemnicy.
Udało nam się sprowadzić na ten festiwal naszego gościa z daleka, z, bo aż z Afryki, z Rwandy. Jest to Theo Feel the Music. Jest to instruktor kizomby międzynarodowy, który przeniósł się swego czasu do, do Szwajcarii i tam otworzył pierwszą szwajcarską szkołę kizomby i udało nam się go sprowadzić tutaj do nas, do Polski. Będzie prowadził trzy godziny zajęć kizomby i mamy dzisiaj akurat potwierdziliśmy kolejnego artystę.
Z Hiszpanii tym razem, z okolic Walencji, jest to Javi Conesa, który poprowadzi też zajęcia salsowe, bardziej takie afrokubańskie. Myślę, że dość ciekawa opcja rozszerzenia swoich umiejętności nawet dla tańczących tańce-, tancerzy już z doświadczeniem, ponieważ jest to troszeczkę inny nurt taneczny.
I co ciekawe, i co ciekawe, tak naprawdę mamy dopiero ogłoszoną jedną czwartą naszego line-upu. Większości artystów jeszcze nie ogłosiliśmy, ale mamy jeszcze dwa miesiące do wydarzenia i staramy się sukcesywnie.
No, z tego, co z mojej ściągawki widzę, że około trzydziestu pięciu artystów ma się pojawić.
Tak, ponieważ tutaj e, Część artystów przyjeżdża solo, część artystów przyjedzie grupami. Będziemy mieli też bardzo dużą grupę D J-ów, którzy zagrają na, na naszych imprezach. Także łącznie naliczyliśmy ponad trzydzieści osób, które tutaj do nas przyjadą, także jest to większa jeszcze liczba artystów niż, niż ta, która pojawiła się u nas w zeszłym roku, także myślę, że to też wpłynie na to, że zainteresowanie w tym roku będzie zdecydowanie większe.
Zdecydowanie większe.
Szanowni Państwo, salsa razem kropka p l to jest adres, pod którym można się już zapisywać na, na warsztaty, na udział w festiwalu, chociaż jak już sobie powiedzieliśmy, niekoniecznie trzeba, można odczekać, aż te, aż te karnety będą odrobinę droższe, bo czemu nie? W końcu to wszystko dla dzieciaków. Dziękuję za rozmowę, zakładam, że jeszcze do maja się spotkamy, także będziemy informować na bieżąco, jakich to artystów udało Wam się ściągnąć i zachęcać Państwa do tego, żeby w tym wydarzeniu wziąć udział.
My również dziękujemy.
Agnieszka Soboń, Marek Streich, dzięki raz jeszcze.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Państwa zapraszam na krótką przerwę i kolejni nasi goście przed nami.